Prawa kobiet. Na Dzień Kobiet o prawach kobiet. Proszę Państwa, mało sobie uświadamiamy, jak bardzo nową rzeczą są prawa kobiet. Prawa polityczne, ale też w znacznej mierze prawa rzeczowe, prawa do uczestnictwa w zwykłym obrocie cywilnoprawnym. Wszystko to ukształtowało się troszkę ponad sto lat temu, około stu lat temu. Jest to wręcz niewiarygodne. Nawet nad naszą stosunkowo rozwiniętą częścią świata absolutnie dominował duch kodeksu Napoleona. Spójrzcie, w Polsce realnie kobieta nie tak dawno, w latach trzydziestych czy dwudziestych, tuż przed drugą wojną światową, nie mogła efektywnie, będąc bogatą, wykształconą, rozporządzić swoim majątkiem. Potrzebowała asysty, jeśli nie męża, braci, to nawet stryjków, wujków, byleby męskich, do faktycznie spisania testamentu, większej pożyczki czy zbycia nieruchomości. Duch kodeksu Napoleona określał nawet mężatkę jako wieczyście niedojrzałą. Wiemy, jak to było. Najwcześniej Finlandia tysiąc dziewięćset siedem, Wielka Brytania, Francja, Polska za sprawą Piłsudskiego tysiąc dziewięćset osiemnaście, różnie, osiemnaście, w Polsce ostatecznie tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Pisłudski powołał Komisję Kodyfikacyjną Prawa Cywilnego. Tam profesor Lutostański, wybitny prawnik, przygotował projekty i prawa rozwodowego, i prawa opiekuńczego, w tym na przykład tak zwane bękarty. Dzieci poza małżeństwem miałyby normalne prawa, istniałaby możliwość rozwodu, a małżeństwo byłoby kontraktem prawa cywilnego, tak jak dzisiaj. Tu w latach trzydziestych Kościół katolicki absolutnie uniemożliwił jakiekolwiek przyjęcie któregokolwiek z projektów Lutostańskiego. One zostały później wykorzystane w czterdziestym czwartym i czterdziestym piątym roku, kiedy komuniści wprowadzili dekretami znaczną część wypracowanych już wtedy rozwiązań. Proszę Państwa, pamiętajmy, że te prawa nie są dane raz na zawsze. Są stosunkowo nowe, w tym momencie mają wrogów i mają coraz więcej wrogów. Nie tylko, nie tylko w Polsce, w Stanach, w Brazylii, tak zwana alt-prawica. W Polsce do niedawna głównie na wykopie mogłem spotykać jakichś oszalałych mizoginów pieprzących te swoje bzdety. Teraz, proszę Państwa, już na stronach internetowych, gdzie swoje poglądy prezentuje alt-prawica, tak zwana intelektualna, chociaż wiecie co, nie wiem, czy intelektualna alt-prawica, czy nie będzie to jakimś oksymoronem, ale znajdziecie teksty o braku szans polskich mężczyzn, o ich udręczeniu przez kobiety, hipergamiczne bestie. To już znajdziecie w normalnych tekstach publicystów do rzeczy w Salonie dwadzieścia cztery. Polski mężczyzna na prowincji bez szans. Wybredna Julka wybierze zawsze Niemca z grubym portfelem, wyjedzie do miasta, nie ma żadnych szans. Tak, ta mizoginia rośnie w siłę. Z drugiej strony cała masa młodych mężczyzn poważnie słucha i jest zachwycona intelektem na przykład takich osób jak Janusz Korwin-Mikke. Ja wam tu zacytuję jedną rzecz. O tym, jak kobieta uzyskuje. No wiadomo, kobieta istota zawsze niższa intelektualnie, fizycznie, emocjonalnie, według tego mędrca. Kobieta współżyjąc z mężczyzną, uwaga, upodobnia się po pewnym czasie do niego genetycznie. Teraz cytuję dokładnie jeden z jego tekstów, pod wpływem kontaktu z jego spermą przez dłuższy czas. Słuchajcie, jeśli ktokolwiek posiada wiedzę na poziomie gimnazjum czy liceum o tym, czym jest gen, chromosom i tak dalej, słuchajcie, no wypowiedź to jest tak błazeńsko-idiotyczna, że aż niewiarygodna. A jednak tego typu teksty Tej klasy intelektualnej budują opinię pewnych ludzi jako wręcz geniuszy, jak on jest inteligentny. Słuchajcie, nie, powiem, inteligencja i wiedza nie polega tylko na tym, że ktoś dużo mówi, ładnie mówi i pozornie efektownie. Trzeba jeszcze też słuchać, co mówi. Czasem za tym kryje się totalny i zupełny nonsens. I tak na przykład doktryna tego prawicowego mainstreamu dzisiaj w Polsce najchętniej okroiłaby prawa kobiet. Prawa związane, prawa prokreacyjne, wiadomo, no one praktycznie nie istnieją. Faktycznie w Polsce dostęp do antykoncepcji jest na niższym poziomie niż na Białorusi czy w Serbii, et cetera. O aborcji nawet nie będę mówić. Słuchajcie, do wszystkich, ale przede wszystkim do pań. Właściwy wybór musi zostać dokonany przy urnach. Nie możemy spocząć na laurach. Kolejne zwycięstwa prawicy, kolejne pogłębianie się sojuszu prawicy z altprawicą będzie sprawiać, że to, co dziś nam się wydaje niewiarygodne, klauzula sumienia dla hotelarzy, którzy będą mogli odmówić zameldowania dwóch mężczyzn, zameldowania pary niemałżeńskiej. Oczywiście mam na myśli małżeństwo sakramentalne. Wszystko to się wydaje niewiarygodne. Słuchajcie, ale czy naprawdę wiarygodne wydawa się to, co się teraz dzieje w Polsce? Egzorcyzmy i znęcanie się egzorcystów nad kobietami czy mężczyznami rzekomo opętanymi, a w rzeczywistości wymagającymi pomocy psychoterapeuty czy psychiatry. To, co się dzieje, już jest niewiarygodne, już przypomina taki katolicki Iran. Na razie jeszcze bez więzień, wieszania i rozstrzeliwania. Na razie, bo gdybyśmy niektórych z naszych wodzów mieli z niekontrolowaną władzą, no nie obeszłoby się i bez tego w imię cywilizacji miłości, życia wiecznego i szczęśliwości nas wszystkich. Dbajmy o prawa kobiet, nie zapominajmy o prawach kobiet, rozwijajmy je i dbajmy o to, aby władzę sprawowali ci, którzy będą w stanie zapewnić ich ochronę.